Niejednokrotnie wspominałem o inwestycji w skrzynię do C S G O. Jest to bardzo dobry temat, który gwarantuje profit. Jak możemy sobie zobaczyć, mamy przeróżne skiny. Ceny ich sięgają od tam dziesięciu do piętnastu groszy i lecą nawet do stu dwudziestu złotych, jak możemy teraz zobaczyć. Skrzynia Brawo jest to idealny przykład skrzyni, która kiedyś był warty grosze, a teraz kosztuje sto dwadzieścia złotych, jest ich tylko pięćset na markecie. W związku z czym wszystkie te opcje, które widzicie teraz, jak sobie zobaczycie ten film za kilka lat, zobaczycie, będą warte, będą warte dużo, dużo więcej. W dniu dzisiejszym zaprezentuję wam wykres, który znalazłem tutaj na Reddicie, dokładnie w tej grupie, dokładnie to jest ten post. Linkuję wam go oczywiście jako źródło w opisie. Pewien gościu, e, używając publicznych danych z tego portalu C S G O Float, e, właśnie stworzył taki oto i wykres. Jest są to najczęściej otwierane skrzynie w C S-ie w ciągu ostatniego miesiąca. Jak możemy zobaczyć, połowa marca do połowy kwietnia. Cieszy mnie to, że są to mega aktualne dane i mamy się teraz czemu przyjrzeć dokładnie. Lecimy po kolei. Najstarsze skrzynie, jak widzimy, są najmniej otwierane. To mnie kompletnie nie dziwiło, aczkolwiek w ciągu miesiąca zostało otwarte dwanaście tysięcy skrzyni za ponad sto złotych. To już jest naprawdę gdzieś tam ciekawa informacja. Lecimy dalej. Widzimy, że to jest prze, e, przebłysk, jeżeli chodzi o, operację, o skrzynię operacji Phoenix. Jeżeli sobie patrzymy na rynek, ich faktycznie jest trochę więcej. To jest taka mała wyspa, gdzie jest ich dwadzieścia osiem tysięcy. Tych tutaj naokoło jest na ogół po tysiąc, czasami troszeczkę mniej, także mnie to kompletnie już nie dziwi. Aczkolwiek jeżeli sobie polecimy dalej, mamy jeszcze Breakouta, on też jego jest już tam trochę więcej, on jego wartość ostatnio nieźle podskoczyła, ale dalej jest otwierany. To tylko nam pokazuje, jak dobrą inwestycją jest właśnie inwestycja w skrzynię operacji Breakout. Następnie dwie skrzynie, które cieszą się mniejszym powodzeniem i tutaj chromy, które są, jak widzimy, na dość dużym hypie. Potem Falchiony, również super opcja do inwestowania. Ogólnie zagłębie tych czterech właśnie to skrzynek. Chroma, Chroma dwa, Falchion i Shadow. Mega polecam. Tutaj już jesteśmy dokładnie na tym etapie. Chromy, y, Falchiony i Shadow. Jak widzimy, są to skrzynie odpowiednio od trzech złotych do siedemdziesięciu. W ogóle też taki ciekawa statystyka, tak? Mamy na przykład takiego Chroma, który jest dwanaście tysięcy na rynku, kosztuje na trzy złote, a zobaczmy, że zostało ich otwartych pięćset tysięcy sztuk. To jest naprawdę dużo. Następnie mamy kilka skrzynek, w których to inwestycja też jest bardzo dobra. I potem mamy pierwszą przekroczoną bańkę i to milion siedemset otwarć Gamma dwójki. Zobaczmy sobie, co jest w tej Gamma dwójce, dlaczego ludzie ją tak aż bardzo otwierają i zobaczymy sobie, że tu mamy naprawdę ciekawe skiny. Mamy Kałacha Neon Revolution, czyli jednego z najbardziej hypowanych kałachów, kałachów ever, przepraszam. I zobaczmy sobie na te kosy. Jak widzimy, one znajdują się tylko w dwóch skrzynkach, a są to bagnety, są to flipy i są to te klasyczne noże, czyli tam jeszcze będzie karambit, tam dziewiątka. Następnie mamy te skrzynki, które oscylują mniej więcej w okolicach miliona, jest to Glove oraz Spectrum. I ciekawym ewenementem jest skrzynia operacji Hydra. Dlaczego jej zostało otwarte tylko dwadzieścia tysięcy? Wydawałoby się to dość skomplikowane i dziwne, lecz jeżeli sobie patrzymy na rynek, zobaczymy, że ich jest tylko siedemset siedem na markecie, a ich wartość to jest trzydzieści dwa złote. Myślę, że przez te skiny, które w niej są, czyli między innymi te rękawiczki, no jakby na to nie patrzeć, one są dość limitowane i dość pożądane przez ludzi. E, popatrzmy, jedna z najbardziej lubianych A W P, czyli Onitaji, która kosztuje po minimum czterysta złotych, jak tutaj widzimy, oraz też bardzo dobre skrzynie, między innymi ta M K, która jest dość lubiana. Widzimy, jeżeli wszystkie skrzyny, sk-, skiny różowe oscylują w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych, no to to świadczy o tym, że ta skrzynia jest naprawdę good quality. No ale dalej, jeżeli na rynku tych skrzyń, jak widzieliście przed chwilą, jest siedemset, a zostało ich otwartych dwadzieścia tysięcy, no jest to naprawdę bardzo dużo. Później mamy rekordowe wystrzały, mamy Spectrum dwa, które prawie że hitnęło dwa miliony i Clutch Case, czyli cztery miliony dwieście otwarcie, jest to najbardziej otwierana skrzynia w przeciągu ostatniego miesiąca. Już sobie patrzymy, co w niej takiego ciekawego się znajduje. Jest i ona kosztuje złotówkę, jest ich tam około czterysta tysięcy, coś takiego mi się wydaje, że ich będzie około czterysta tysięcy na markecie. Tak, dokładnie trzysta pięćdziesiąt dwa, także was nie okłamałem. I co my tutaj mamy? Jak widzimy, te skiny wcale nie są jakieś takie niesamowicie okazałe. Patrzmy sobie na tę rękawicę.
Rękawice i widzimy, te rękawice tworzą całą wartość tej skrzyni. Jest ich dwadzieścia cztery, ale można je znaleźć tylko i wyłącznie właśnie to w tej skrzyni. Jak widzimy, są to naprawdę ciekawe wzory, takie niepowtarzalne, takie, które naprawdę ludzie mogą chcieć. Takie miejscami można bym się pokusił, że miejscami jakieś oczojebne, a miejscami bardziej stonowane. Przede wszystkim em, rękawice operacji Hydra. One też się bardzo ludziom podobały. Ja wiem, że o nich są bardzo dobre opinie, a te rękawice, te Sport Glovesy mega, bardzo, mega, mega drogie. Także się nie dziwię, że ludzie je otwierają. Lecz popatrzmy sobie, na rynku mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy, otwartych zostało ponad cztery miliony. Później Horizon Case niepopularna i Danger Zone i Prisma są ogólnie dwie bardzo dobre opcje do inwestowania. Już wam tutaj pokażę dlaczego. Danger Zone i Prisma są to świetne opcje. Mamy siedemset tysięcy Dangerów i Horizonów mamy dwieście siedemdziesiąt. Co zostawiamy mówić o Prismie, Boże. Prismie jest milion dwieście. Jest to taka bardzo długoterminowa inwestycja, gdyż Prism jest najwięcej na markecie. Mogłoby się wydawać, że to ich będzie najwięcej otwierane, ale nie tym razem. Zobaczymy sobie, cena ich jest taka praktycznie minimalna, bo trzynaście groszy, dwadzieścia jeden groszy jest to naprawdę minimalna. Nie wiem, czy jakaś skrzynka w ogóle jest tańsza. Tak na dobrą sprawę chyba trzynaście groszy, tak, Prisma jest obecnie najtańszą skrzynią w C S-ie, no bo ich jest też najwięcej, no nie? W związku z czym nie powinno też dziwić fakt, że one są tak hucznie otwierane. Lecz zmierzam do tego, że warto w nie inwestować, przez to, że ich cena jest póki co jeszcze niewielka, jest ich dużo, ok, ale to jest bardzo długoterminowa inwestycja. Wierzcie mi na słowo lub, lub nie, lecz pamiętam, jak breakouty też chodziły po trzy centy i też ich było w milionach. A teraz siedem złotych siedemnaście, no to już jest naprawdę niezły profit. Skrzynia operacji Shattered Web, jak widzimy, jest mocno limitowana, można się spekulować, można się spodziewać, że to samo stanie z operacją Broken Fang, lecz jak widzimy, póki co operacja Broken Fang, w sensie skrzynia operacji Broken Fang, ma się bardzo dobrze, trzy miliony otwarć, no jest to naprawdę nieźle. Przed nią Fracture Case również bardzo hucznie otwierana, lecz to są skrzynie, których jest bardzo dużo na markecie i w które jeszcze tak inwestować e, polecam już, polecam się już za to zabierać, lecz jak widzimy, Fracture Case nie jest jakąś super okazją, już kosztuje złoty czternaście, jest ich co prawda dwieście tysięcy na rynku, lecz wolałbym się zaopatrzyć jednak chyba w dziesięć takich Prisma case'ów i poczekać te trzy cztery lata, niżeli w te Fracture, ale to już moja opinia, a co ty, no to oczywiście to już twoja opcja, twoja decyzja. Co do operacji Broken Fang, myślę, że o tym jeszcze zrobię jakiś odcinek, dlatego, bo to już jest naprawdę większy temat do obgadania, jeżeli chodzi o operację Broken Fang. Pokażę wam jeszcze na koniec ten wykres, jeżeli ktoś czegoś nie zobaczył, możecie zobaczyć tutaj ostatnie skrzynie, które są najbardziej otwierane, Podium, czyli Clutch Case, później mamy Fracture, później mamy Broken Fang, to są najbardziej otwierane skrzynie w C S-ie obecnie. Także jeżeli zastanawiasz się nad inwestycją w jakąś to skrzynkę, zestaw to, co odkryłeś do tej pory z tymi danymi, które ci prezentuję w dniu dzisiejszym i to na pewno ci jakoś tam wpłynie i ci trochę rozjaśni.